To Magda Łoskot tak prowadzi do kontentu na niebieskiej platformie oraz wspólnej zabawy z Fagatą. Nie patrząc na ich ex, bo tutaj wychodzi dziwny zbieg okoliczności. Cześć, ja nazywam się Madi, a dziś po dłuższej przerwie wracam do filmów, do mojego kontentu. Przerwa spowodowana nieprzyjemną sytuacją w życiu, bardzo przykrą, smutną, dużą stratą. Dlatego też troszeczkę muszę zmienić swoje nastawienie i chcę zmienić swoje nastawienie, bo to nie jest niestety powód do radości i bycia szczęśliwym przez chyba najbliższy czas, jak nie do końca życia. Ale przechodzimy do tematu. Z ciekawostek na temat O F a to coraz więcej osób kieruje się do prowadzenia kontentu osiemnaście plus. Wydaje mi się, że młodzi ludzie troszeczkę tak łatwo podchodzą do tematu swoich e, ciał, do, do tego, żeby się pokazywać, są bardziej otwarci na te doświadczenia. Patrząc na zdjęcia na Instagramie, to sam Instagram nie wyrabia z reportami pewnych zdjęć. No niestety Instagram już jest coraz bardziej przepełniony tym, że ludzie się rozbierają, że bardziej eksponują swoje ciało, żeby jak najwięcej przyciągać odbiorców, widzów, no i za tym idą potem kolejne rzeczy. Ale wiadomo jest jedno, że jest ciężej dostać współpracę na Instagramie z takim kontentem, niż prowadzić niebieski kanał, gdy właśnie kontent jest wiadomy, wiadomy w jakim kierunku trzeba iść, żeby tych odbiorców utrzymać. Potem nie każdy producent, nie każda firma chce współpracować z takim influencerem, czy też z taką po prostu osobą twórczą. Platforma przyjmuje po pięćset tysięcy nowych użytkowników każdego dnia, a łącznie posiada dwieście dziesięć milionów użytkowników. Oczywiście sto milionów osiągnęła szybciej niż Facebook, no to daje do, do myślenia. Z dwustu dziesięciu milionów, uważajcie, tylko, tylko ponad dwa miliony osób tworzy treści zarobkowe. A więc to w ogóle daje do myślenia, jaki to jest mała, mały ułamek użytkowników tej aplikacji. Zarobki i przychody. Platforma wygenerowała pięć przecinek dziewięć miliarda dolarów wartości brutto towarów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. A z tego co pamiętam, to na dwa tysiące dwudziesty drugi rok prognozowała dwanaście i pół miliarda dolarów. Twórcy treści, e, zarobili łącznie ponad pięć miliardów dolarów od początku istnienia platformy. No bo oczywiście my tutaj mówimy o tym, że OnlyFans pobiera swoje prowizje, a więc no, oni mają inne kwoty, użytkownicy mają inne kwoty, ale ta cała kwota od początku, no to jest dwadzieścia miliardów złotych. Najlepsi twórcy na OnlyFans mogą zarabiać znaczne kwoty. Tylko, tylko ponad trzystu twórców zarabia więcej niż jeden milion dolarów rocznie. Czy cztery miliony złotych rocznie za OnlyFansa? Okej. Dość duży zarobek. Średnie miesięczne zarobki twórcy na OnlyFansie, e, wynoszą około stu osiemdziesięciu dolarów Przed opodatkowaniem. Sam O F jest na sto czwartej pozycji najpopularniejszą aplikacją na świecie. Duża ilość znanych osób nam z Polski, em, prowadzi niebieski kanał, na przykład Klaudia Kołodziejczyk, Monika Laskowska, Dusie czy na przykład Doda. Prowadzenie takiego kontentu idzie za nim duża ilość złego, między innymi ryzyko finansowe. No to co już wspominałem, kwestia braku regularności stałej kwoty. My jako osoby, czy ogólnie osoby, które prowadzą tą platformę, no to nie do końca wiedzą, y, ile zarobią w przyszłym miesiącu. Jak macie jakieś stałe współpracę, no to jest co innego. Jak macie, e, z filmów zarobki, no to jest co innego. A więc tutaj OnlyFans, no to trzeba zachęcać, em, swoich odbiorców do, do tego O F a. I za chwilę powiemy, e, sobie właśnie o Magdzie, która, no, marketing to rewelacja. Em, natomiast to jest ryzyko finansowe, a więc stały dochód, ale niepewny, co chodzi o ilość. Psychika przy tym, no dość mocno cierpi. Doskonale każdemu znane wyzwiska i odbiór w internecie, e, na temat prowadzenia O F a. Na przykład mówimy tutaj o, em, freak fightach, gdzie ludzie dość mocno podkreślają, bo ty prowadzisz ten kanał, bo ty masz konto, bo ty upubliczniasz sobie tam, e, zdjęcia. No i teraz zobaczcie, że na Instagramie ludzie potrafią wstawiać zdjęcia w bieliźnie. Macie na przykład, mm, gdzie idą na basen i nagrywają sobie storki, em, gdzie są na basenie i wszystko jest, mm, wyeksponowane. A macie ludzi, którzy prowadzą OnlyFansa i stricte wstawiają tam zdjęcia. E, jest to dość duża hipokryzja pomiędzy użytkownikami. Jeśli ktoś robi takie zdjęcie na Instagrama, a ktoś robi na OnlyFansa, no to troszeczkę oni robią to samo, ale w sumie się różnią, no bo Instagram to Instagram, a więc ja prowadzę życie i ja tak po prostu żyję, a tutaj jest ktoś, że no i a ja po prostu to wstawiam, no, no po prostu wszystko do siebie podobne. Możecie dać znać, czy się ze mną zgadzacie, czy nie. Może to działać na człowieka wyczerpująco psychicznie, że tutaj tak działacie, że ludzie mogą was właśnie komentować, wyzwiska. Nie każda psychika jest w stanie to wytrzymać. Prywatność i bezpieczeństwo. No, doskonale wiemy, co może stać się na mieście. Doskonale możemy sobie wyobrazić, jak ktoś prowadzi OnlyFansa i przechodzi sobie jakąś ulicą X Y Z, no i może się spotkać z jakimś wyzwiskiem, może spotkać kogoś pod wpływem jakichś środków, no i może mm, też być jakoś zaatakowany. Osoba, która zakłada OnlyFansa. No jeśli ma drugą połówkę, no to powinna z nią to uzgodnić, no bo drugiej połówce może się to nie spodobać. No i tak samo jak ktoś będzie szukał drugiej połówki, czy znajdzie swoją nową drugą połówkę, no to musi poinformować o tym, hej, ja prowadzę O F-a. Są ludzie, którzy widzieli mnie nago, czy oglądają mnie nago, no albo przedstawić to, że hej, prowadziłem, no bo to jest ważne, albo powiedzieć, hej, prowadzę, tylko zdjęcia, które tam są, są pikantne, ale nie okazują pewnych sfer. No i to też jest znaczące. Stygmatyzacja społeczna, no to jest kolejny temat, który w sumie musicie wiedzieć, jak przeprowadzić z bliższymi rozmowy, bo każda osoba, która chce podjąć się tego, musi znać konsekwencje właśnie zgorszenia swojej, wśród swojej rodziny, która również zostaje w jakimś stopniu narażona na ocenę. Trzeba być świadom, że to najbliżsi mogą spotkać się z opinią na mieście, z tą złą albo i dobrą. No, wyobraźcie sobie, że nie wiem, jesteście gdzieś na mieście czy, czy coś i na przykład to jest wasza siostra, czy przyjaciółka, czy, czy nie wiem, kuzynka i ktoś na mieście się wypowiada w jakimś stopniu, że no bo ona ma i to jest piękne, czy to jest super, czy to jest inne wulgaryzmy, no to możecie się czuć troszeczkę źle, no jeśli ktoś wie, no, że to jest czyjaś siostra, no to od razu tam koledzy czy koleżanki będą komentowali i to będzie na mieście, nie każdemu może się to po prostu podobać i to trzeba się z tym zmierzyć. Dajcie znać, co uważacie na temat niebieskich kanałów, czy według Was one niszczą społeczeństwo, czy też nie. Przejdźmy do Magdy, która studiowała na Wyższej Szkole Bankowej. Nie ma co się dziwić, że obliczenia padły na tą platformę. Przyglądam się tak storkom Magdy na Instagramie i odnoszę wrażenie, że również właśnie dobrze studiowała, że również studiowała marketing, ale musiała go dobrze gdzieś studiować, no bo to, co ona wstawia i to, co ona jakby prezentuje, no to odejściem od Boxdela ona zaczęła tak dość mocno przechodzić właśnie w stronę O F-a i zaczęła tak troszeczkę mocno to podkreślać, że ma O F-a i tak dość mocno skupia się na O F-ie. Nawet tam ostatnio wspomniała, że jest w tym jednym procencie najpopularniejszych osób chyba w Polsce. Także no, no dość mocno tam się wkręciła w temat O F. Jej content jest bardzo, ale to bardzo spójny na Instagramie i widać, że jest ukierunkowała w tym, tym jednym danym temacie. Nie ma co ukrywać, że jeśli ma swoich fanów i jest rozpoznawalna, to prowadzenie O F-a w jej przypadku idzie w troszeczkę idealne rozwiązanie, w dość proste, ale dość trudne rozwiązanie, no bo Jest to proste, bo jest popularne, ale jest to trudne, żeby ludzi tak utrzymać na tym OnlyFansie. No ale w sumie jest w stanie wstawić hot zdjęcie z trąbą. Nie do końca Magdy ruchy odpowiadają odbiorcom, zwłaszcza po tym, jak niedawno dołączyła do teledysku oraz do wspólnych zdjęć z Fagatą. Dlaczego taki kierunek wybrała? Nie wiem. Na pewno walczy z pewnym rodzajem hejtu. Nie ma go tak nasilonego na przykład jak Fagata, ale wydaje mi się, że chyba podeszła do tego tak stricte rozrywkowo, że z nią tam jakąś małą współpracę sobie zrobiła. Fagata jest kojarzona z pewnej kwestii, no i tak samo teraz Magda, no jakby nie patrząc, a więc one troszeczkę razem współpracują, no i jakoś się chyba wymieniają tymi odbiorcami. No pójście Magdy do Fagaty nie powinno nikogo dziwić i nie powinno nikogo, nie powinna zostać obrażona przez to, no bo to jest jej sprawa, z kim współpracuje, jest, to jest jej sprawa, u kogo się pokazuje, natomiast one prowadzą podobny content i podobnie się prezentują na właśnie Instagramie czy, czy OnlyFansie, a więc czemu by nie? Sama Magda broni się tym, że pracuje od dziewięciu lat, zawsze była bardziej od backstage'u, a obecnie ma źród-, różne źródła dochodu, nie tylko F. I tym samym możemy przejść właśnie do tematu, gdzie jest dość istotny, bo młodsza widownia jak widzi ten interes, to trochę im się tam te dolary w oczach mienią. To, co mówiliśmy na początku, dlaczego? To właśnie daje do myślenia, że nie powinni młodzi ludzie iść w tym kierunku, będę robić tylko F, tak jak właśnie jest dużo ankietowanych, że będę influencerem, będę youtuberem. Nie do końca tak to łatwo wygląda. YouTuberzy, influencerzy, czy właśnie osoby, które prowadzą nawet takiego F-a, na przykład nie mówią wam, że trzeba mieć swoją firmę. Jak wygląda ta firma? Od tej współpracy trzeba na przykład odprowadzić jakiś podatek. A więc jeśli ktoś wam mówi, hej, zarabiam sto tysięcy, no to możecie się go zapytać, czy przed podatkami albo po podatkach, czy po wszystkich kosztach. No bo są przeróżne koszta. Wiecie, jeśli ktoś prowadzi Instagrama tak profesjonalnie, no to ten fotograf może być opłacony przez nich, może być na współpracy. Słowa Magdy powinny dać do myślenia, że wprowadzi dodatkowo, jeśli to prawda oczywiście. Porównując Fagatę, która głośno mówi, że jest to dobry dochód i w sumie część takiego głównego zarobku, no to takie słowa Magdy, hej, mam inne źródła, czyli tym się bawię i mam po prostu dystans do swojego ciała, nie, nie mam problemu się tak pokazywać i w sumie właśnie Magda robi to, też wspominałem, że te zdjęcia są na OnlyFansie i mogłyby być tak samo na Instagramie i Instagram by tego nie usunął, no bo ona, sam też Boxdel na aferkach, dawnych aferkach się wypowiadał, że ona robi takie hot właśnie zdjęcia, takie pikantne, ale nie stricte erotyczne. To, to jest różnica właśnie Magdy a innych twórców na OnlyFansie. Prowadzenie O F-a to decyzja na lata, która może przynieść wiele korzyści. Możecie poznać wiele osób i wiele korzyści materialnych, ale również wymaga przemyślenia na wiele aspektów, których negatywnych, tych bardziej negatywnych. Jeśli ktoś rozważa założenie konta, niech pamięta o ochronie swojej prywatności. Da się zrobić te zdjęcia, wiecie, takie z przymrużeniem, nie wiem, nie widać twarzy, czy niekoniecznie trzeba odkrywać pewne części ciała, a może to być no, wpływające na psychikę odbiorcy, no i oczywiście na te, na tą odpowiednią psychikę, na te wszystkie uwarunkowania. No ale tutaj mówimy o, o takich, wiecie, śliskich tematach, jak dojść do odbiorcy, ale jak zachować tą prywatność. No to już kwestia tego, kto chce się um, wkręcić w temat O F-a. Trzeba przygotować się troszeczkę na różne reakcje społeczne. No to jest dość istotne, że jeśli założycie O F-a, no to wasza przyjaciółka może się na was obrazić. Jeśli założycie O F-a i nie wiem, wujek zobaczy was na O F-ie, czy usłyszy od swoich znajomych, no to może być to w pewnym stopniu jakiś problem dla niego. A więc to od was zależy, jak chcecie to prowadzić, no i to jest kwestia wasza indywidualna, czy na przykład za kilka lat nie będziecie tego żałowali. Kwestia też rodzaju plików, które chcecie tam po prostu dostarczyć, czy chcecie same zdjęcia, czy chcecie jakieś filmy, czy chcecie jakieś gify, no wszystko zależy. Ja natomiast zachęcam do komentowania, co sądzicie o O F-ie. Suby dobijamy do tysiaka, a później wam przedstawię, co mam dla was przygotowanego. Musimy troszeczkę zmienić tutaj, um, ja muszę zmienić troszeczkę swoje podejście na najbliższe miesiące. Chcę oddać szacunek um, osobie, która była w moim życiu, no i nie będę się aż tak tutaj mocno wychylać, no z szacunkiem właśnie do, do tej osoby, bo była dosyć mocno dla mnie ważna i do teraz mi jej brakuje, ale to nie jest temat na dziś. I do zobaczenia.